Którymś. Albo pierwszym, albo drugim.
Na razie nagrałem.
Bo on przyjechał do Rzeszowa. Marino, Marini?
No.
No, taki zapiewajło. Taki mnie po ucho. Wiesz, przeszedł obok nas, bo to na scenie to się wydaje, że on jest wielki, nie? To pańczu, pańczu pozasłaniał okienka. Kotek tutaj siedzi plecy. O, będzie nazbierał kotek. O, o. A tam jest Sylia w środku.
Nie.
Patrz, patrz, patrzy, jaki zdziwiony. Co ten pani robi? No i wiesz, nie kupiliśmy w przedsprzedaży. Mimo że tam widzieliśmy, gdzie już, nie wiem, czy tam tańce były hinduskie, czy jakieś, poszliśmy zobaczyć. A następnego dnia widziałam, jak wsiadali do autobusu. Jakie te dziewczyny piękne, ja pies zbierałam. Ale poszliśmy tak, wiesz, jak się to mówiło wtedy, na bliterę. No, zostaliśmy stojące miejsca. W ogóle ta mała hala sportowa była bardzo malniutka. No a ludzi tłum. Okazało się, że jeszcze jeden koncert będzie. Boże, dużo ludzi się nie dostało, wiesz. Ty byś też poszedł na koncert. Nie? Dobrze. Tak mnie powąchał tu, tu i tu. O, widzisz, on cię nie widzi, ale już czuje. No co? Wąchamy się. No. No przecież wtedy, gdzie człowiek otworzył radioodbiornik, to były tylko te piosenki włoskie. Epoka, kiedy we Włoszech karierę robiła Polka, tylko zapomniałam. Teraz niedawno Rosjanie zrobili o niej serial. Adriano Celentano, Ricci, Umberto Tosi, tak się nazywa, Tozzi, Albano and Romina Power. No a na drugiej płycie, która będzie jutro, jest Domenico Modugno, Fresco Italiano, to śpiewał. To
I co?
Marino Marini właśnie jest.
Co, łobuzie, gdzie idziesz? Chodź tu, chodź tutaj.
Na ryby.
Chodź to moja małpa.
Chciała mieć jakaś pani zgwałcić, żebym kupiła kurki. Ja mówię, wie pani, jak na moje spojrzenie to są kurki, ale ja się nie znam na grzybach. Ja byłam zawiedziona.
Kurki. Kurki.
Kurki.
Rozumiałem kulki.
Nie, kurki.
Jakie te kulki chcesz kupić?
No.
Jeszcze w kiosku ruchu.
O, Sofia Loren nawet śpiewa.
Ta.
No.